Ja jestem S J Król, a to druga część serii Superbohaterowie bez supermocy. Geniusz, miliarder, playboy, filantrop. To odpowiedź Tony'ego Starka na pytanie Kapitana Ameryki, co zostanie z niego, jeżeli zdejmie zbroję. Ani mowy o żadnych mocach, bo też Stark takowych nie posiada. To, co uczyniło go superbohaterem, to geniusz, ogromny majątek, a później przede wszystkim serce i gotowość do największych poświęceń. No i jeszcze jedno. Najnowocześniejszy i najdoskonalszy pancerz bojowy na świecie. Zbroje Ironmana pozwalają mu latać przy pomocy silników odrzutowych, mają wbudowane wszelkie zabezpieczenia przed atakami hakerskimi, są uzbrojone od stóp do głów i mają wbudowany najnowocześniejszy system komputerowy wzbogacony interfejsem głosowym. No i jeszcze jest filtr. Filtr, który mocz zmienia w wodę pitną, także można lać i jednocześnie walczyć, mając pewność, że nie będzie nic widać, bo konstrukcja zbroi na to nie pozwala. Przypał więc nie straszny. Ogólnie trochę takie perpetuum mobile, opić się ile wlezie, a potem już lecieć w takim samowystarczalnym zamkniętym kole. Lejesz, pijesz, lejesz, pijesz, lejesz, pijesz i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, na ile by czasu taki system starczał i na ile by działał. No ale dobra, bo zbaczamy trochę z tematu. Tony Stark dzięki swojemu nieskończonemu geniuszowi oraz niekończącym się finansom zbudował pancerze na każdą okazję. Posiada między innymi pancerz do misji kosmicznych, pancerz pozwalający działać mu bez przeszkód w wodzie, czy też taki, który został stworzony wyłącznie do walki z Hulkiem. Mówię oczywiście o ikonicznym Hulkbusterze. Pierwszy pancerz Tony'ego powstał, by ratować jego własne życie. Każdy kolejny, coraz to potężniejszy, powstawał, by ratować wszystkie pozostałe. Śmiało można pokusić się o stwierdzenie, że umysł i wspaniała technologia Starka w pełni rekompensują mu brak jakichkolwiek specjalnych zdolności i pozwalają mu bez przeszkód i kompleksów walczyć przeciwko najgroźniejszym przeciwnikom jak równy z równym, nie ustępując przy tym bohaterom posiadającym moce. Na przestrzeni lat Iron Man nie tylko stał się jednym z największych ziemskich herosów, ale też jednym z liderów Avengers, wzbudzając przy tym szacunek oraz respekt wszystkich, z bogami włącznie. Bez względu na to, jakie zdolności czy moce posiadają złoczyńcy Marvela, żaden z nich nie spojrzy na Tony'ego Starka jak na zwykłego człowieka. Każdy prędzej czy później dostrzeże w nim ogromne zagrożenie. I to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, a także subskrypcję na kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!